Siemanko widzowie, witam po prawie ośmiomiesięcznej przerwie. Tam chyba w listopadzie miałem ostatni film. No, mniejsza o to. Trochę mnie nie było, jakby mam swoje powody, ale je przedstawię w następnym filmie, bo też nie chcę w tym przedłużać. I tutaj chcę głównie was zaprosić po prostu do obejrzenia tego i chciałbym, żebyście to obejrzeli całość i zostawili lajka, bo wiecie, trzeba trochę naprawić zasięgi, tak pewnie będzie średnio, ale trzeba sobie radzić. No, mniejsza o to, zapraszam do oglądania. Okej, więc by móc korzystać z wejść do Safezona, trzeba znaleźć kartę, która znajduje się w Lux Dynamics. Tam potrzebujemy młota, przebijamy się przez drzwi i zbieramy kartę. I dzięki niej możemy już korzystać z przejść do Safezona. No więc zaczynamy tutaj quest. Pierwszy quest, znaleźć zabawkę, znajduje się ona w sklepie w galerii. Potem żel w stacji pożarnej. Następnie dowiadujemy się o mechanice skupu, która znajduje się w prawie każdej lokacji w śmietniku. Teraz quest z bronią, która znajduje się w każdej miejscówce z bandytami. Następnie chemikalia, czyli wszystkie te budowy i tak dalej. Teraz quest z jakimiś tam dowodami, ale dzięki temu dowiedziałem się, że potrzebny pistolet Kobalt znajduje się w policyjnych miejscach.
No i teraz toolbox, który samemu craftujemy z różnych rzeczy, znowu z tych miejscówek budowy, fabryk i tak dalej. Od razu po oddaniu toolboxa trzeba przynieść krzesło, więc zbieramy siekierę, ścinamy drzewa i craftujemy i oddajemy. Tak samo dzięki tej sikierce możemy zacząć następny, który polega na ścięciu małych drzew i zrobieniu staka z drewna. Teraz berysy, które kupujemy u innego N P C, hodujemy, zbieramy i oddajemy. No i mam mechanika. Potem łowienie. Kupujemy wędkę, następnie musimy złowić item do upgrade'u. Tworzymy wędkę tier dwa, znowu łowimy ten item dwa razy, no i tworzymy wędkę tieru trzeciego. Potem questy polowań, czyli znajdź, zabij zwierzę, przynieś, znajdź kolejne, powtórz proces. I przechodzimy do najciekawszych questów, z którymi to jest już trochę zabawy. Po przyniesieniu gościowi itemów możemy zacząć rozmowę z radiem. Pierw musimy je naprawić za pomocą zielonej płytki, potem musimy zdefuzować bomby. Następnie rozwalić trzy razy dokumenty, ale tam potrzebujemy palnika.
No i najgorszy quest z ładunkami, z którymi ja długo się bawiłem. No i jak zwykle klasycznie musi pojawić się też horda. Tutaj chociaż można użyć fajnej mechaniki, by zrobić tą hordę. A jak coś gija słaby lód z hordy leci, sami zobaczcie zresztą. No i to wszystko blokuje nam ostatniego N P C. No i to wszystko z questów. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że zostawiliście tego lajka i spodziewajcie się filmu z, już z gameplayu. A na razie, nara!